Toksyczne gazy i pyły ulatniają się ze starych pieców, spalanych odpadów, kominków opalanych węglem marnej jakości. Niebezpieczny tlenek węgla, trujące tlenki azotu, dwutlenek siarki i rakotwórcze mineralne produkty spalania sączą się do atmosfery przez kominy domów. Tak powstaje niska emisja. Niska emisja jest ciągle poważnym problemem ekologicznym i zdrowotnym. Toksyczne substancje działają podstępnie, a lista schorzeń, jakie powodują, jest wyjątkowo długa. Do najpowszechniejszych i najbardziej niebezpiecznych należą choroby układu oddechowego.
Całe lata wdychając to zanieczyszczone powietrze, jednak doznajemy mniejszych lub większych uszczerbków na zdrowie. Tutaj przede wszystkim chodzi o takie stany podrażnienia błony śluzowej. To w różnym zakresie, w zależności od wrażliwości danej osoby może wystąpić, ale bardzo duży związek między zanieczyszczeniem środowiska chorobami alergicznymi, które no, w lawinowym tempie się rozwijają.
Likwidacja niskiej emisji usuwa wiele przyczyn groźnych chorób i przedłuża życie. Kiedy powietrze stanie się czystsze, ludzie będą zdrowsi, będzie im się lepiej żyło. Zmniejszą się wydatki na lekarstwa, częściej będziemy się do siebie uśmiechać. Zanieczyszczone powietrze jest źródłem wielu strat w świecie żywych organizmów. Chorują igły i liście drzew. Zamierają grzyby i porosty.
Używanie węgla zasiarczonego powoduje zwiększenie tego dwutlenku siarki w powietrzu, a więc szybszą tą reakcję organizmów i zanikanie ich, a to również i na nas działa.
Działanie niskiej emisji można zaobserwować na budynkach. Szarzeje tynk, pojawiają się ciemne zacieki. Elewacje szybko się brudzą, często kruszą się i odpadają całymi płatami. Części metalowe rdzewieją. Pieczołowicie odrestaurowane zabytki niszczeją w zastraszającym tempie. Renowacje zabytkowych obiektów pochłaniają ogromne kwoty. To kosztowny i żmudny proces, który wymaga wielu specjalistycznych umiejętności i doskonałej rzemieślniczej sprawności.
Mamy jednak w pewnych dzielnicach dużo ogrzewania bardzo klasycznego. To są piece, to jest koks, to jest bardzo duża ilość sadzy i to są te nowe elewacje, czy te elewacje odnawiane, które bardzo szybko tracą swój blask. A druga sprawa to są pewne związki chemiczne. Przypomnę o kwaśnych deszczach, czyli o siarczku miedzi, który zmienia zupełnie sytuację na przykład tych półszlachetnych metali, które pokrywały kopuły i dachy. Kiedyś to był tlenek miedzi, to była wspaniała patyna, teraz to jest szary, bardzo, bardzo brzydki siarczek miedzi.
Skoro konsekwencje niskiej emisji są fatalne dla ludzi, roślin i budynków, muszą także sprawiać wiele kłopotów właścicielom zwierząt. Ich ulubieńcy są przecież tak samo narażeni na szkodliwy wpływ trujących substancji.
Niestety pies oddychając część tych substancji wchłania, część dostaje przez skórę, a część na przykład wąchając trawę dostaje się dodatkowo też przez jedzenie lub też właśnie tą drogą aerogenną. Zwierzaki nie mogą tak jak my z tej wysokości się podnieść troszeczkę wyżej, żeby to stężenie było niższe. I niestety widzę w swojej praktyce lekarskiej, że w sezonie, kiedy jest suche powietrze i te pyły nie osiadają, to dużo zwierzaków cierpi na alergie, na schorzenia górnych dróg oddechowych. Pamiętajmy też, że wszelkie substancje toksyczne, takie jak ołów, gromadzą się też w kościach, w narządach wewnętrznych i w efekcie w niektórych przypadkach mogą też doprowadzić do chorób nowotworowych.
Problem niskiej emisji nie ominął Wrocławia. Miasto udziela pomocy w jego rozwiązaniu w ramach programu dotacji, z którego można uzyskać środki finansowe na modernizację ogrzewania. Szczegóły na stronie internetowej www.wrocław.pl lub pod numerem telefonu 71 777 77 77.